W oczekiwaniu na dalekie wyprawy motocyklowe chciałem Was dziś zabrać w krótką podróż pełną tajemnic. W tym filmie wspólnie poszukamy miejsca, które przez ponad 50 lat było całkowicie niedostępne. Udamy się do tajnej radzieckiej bazy atomowej na terenie Polski. Obiekt 3002, bo takie kodowe oznaczenie nosił, był jednym z trzech tego typu miejsc w Polsce. Miejscem, w którym znajdowały się bomby atomowe. Zapraszam. Pracę nad budową pierwszej radzieckiej bomby atomowej rozpoczęto w 1939 roku. Jednak dopiero amerykańskie ataki atomowe na Japonię uświadomiły Sowietom i światu, jak przerażające narzędzie wojny człowiek może stworzyć. Już 20 sierpnia 1945 roku Sowieci powołali specjalny komitet do spraw bomby atomowej. Na jego politycznym czele stanął Ławrentij Beria. Już 4 lata później pierwsza radziecka bomba atomowa była gotowa do użycia.
Można byłoby zapytać w tym miejscu, skąd w ogóle takie szybkie tempo prac nad radziecką bombą atomową. I to w kraju, który po wojnie był wręcz zdewastowany gospodarczo, intelektualnie, o rozproszonym przemyśle. Był również krajem pełnym biurokratycznych absurdów, gdzie młodzi, zdolni fizycy zajmujący się tymi kwestiami byli wysyłani na front ramię w ramię z pasterzami z Uralu.
Historycznie odpowiedź na to pytanie jest mimo wszystko trochę bardziej złożona. Zresztą cała radziecka droga do bomby atomowej jest dość ciekawą historią, jeśli w ogóle mogę tak powiedzieć. Jeśli oglądaliście więc wspomniany film Oppenheimer, to nawet tam ten wątek był bardzo wyraźnie zaznaczony. Chodzi mianowicie o wręcz hurtowe przekazywanie informacji Rosjanom na temat prac nad amerykańską bombą atomową w projekcie Manhattan. Zdaniem historyków te szacunki się różnią, ale mogło to przyspieszyć pracę nad radziecką bombą atomową nawet o 10 lat.
No dobrze, to gdzie jest ta baza i gdzie ja właściwie do cholery jestem? Jesteśmy jakieś 140 km od Poznania, 200 od Gdańska, a najbliższe większe miasto to miasto Piła. Oczywiście sama baza była ukryta przed światem, ukryta również dla lotów zwiadowczych. Tak więc wykorzystajmy ten mały samolot, a wy napiszcie w komentarzu, czy widać samą bazę z powietrza.
Powoli dojeżdżamy do samej bazy. Jak widać, prowadzi do niej leśna droga. Sama baza znajduje się we wsi Brzeźnica Kolonie. Obiekt 3002 powstał gdzieś na przełomie lat 60. i 70. Przyznam, że spotkałem dość różne daty, natomiast to nie jest najważniejsze. W Polsce znajdują się tylko 3 tego rodzaju obiekty, ale o nich może powiem trochę później. Ciekawostką jest być może, że sama baza ufundowana została przez Wojsko Polskie, a następnie przekazana w ręce Rosjanom. Same prace budowlane nad tym obiektem przeprowadzały natomiast wojska inżynieryjne z Piły.
Nareszcie dojechaliśmy do bazy atomowej, a dokładnie jesteśmy przy obiekcie o nazwie Granic, ogromnym stromo hangarze mogącym teoretycznie ukryć mobilną wyrzutnię rakiet typu Scud czy bardzo duże transporty wojskowe. Żeby mniej więcej pokazać Wam jego wielkość, to mogłyby się tu zmieścić dwa tiry, jeden po drugim. Z tej strony u góry, jak widzicie, jeszcze zachowała się radziecka gwiazda. Przyznajcie, że robi wrażenie.
Więc jakie tajemnice mógł skrywać obiekt Granit, ogromny sronohangar? Cóż, z racji swoich gabarytów na pewno mógł pomieścić mobilną wyrzutnię rakiet typu SS, popularnie zwaną Skudami, będącą w pewnym sensie prawnuczką niemieckich rakiet V2, które mogły przenosić głowice nuklearne, a następnie razić obiekty w Europie Zachodniej. Natomiast pamiętajmy, że obiekt ten był głównie, a może przede wszystkim tajnym magazynem głowic nuklearnych. Tak więc równie dobrze mogły znajdować się tu po prostu ciężarówki, które następnie podjeżdżały pod rampy załadunkowe, które są troszeczkę dalej, a następnie głowice były na nie pakowane i odjeżdżały do jednostek typowo rakietowych bądź na lotniska. Dziś obiekt oczywiście jest już bardzo zniszczony i niewiele z niego pozostało, natomiast w czasach swojego funkcjonowania znajdowały się tu ogromne stalowe wrota po obu stronach. Wewnątrz znajdowała się również instalacja elektryczna oraz wentylacyjna. Natomiast to nie tutaj był magazyn głowic nuklearnych. To, co najciekawsze w tej bazie, znajduje się bowiem pod ziemią. Chodźmy to sprawdzić.
Jesteśmy na miejscu, czyli w owych podziemnych magazynach śmierci. A dokładnie mówiąc dwóch schronach typu S7. Na tym obiekcie znajdują się dwie tego rodzaju bliźniacze konstrukcje. Wszystko natomiast tutaj działo się pod ziemią. Żelbetonowa konstrukcja monolityczna, dwa podziemne poziomy, w których znajdowały się głowice bomb. Dziś to, jak wygląda to miejsce, a jak wyglądało wtedy, musimy sobie niestety trochę wyobrażać. To co? Zejdźmy do środka i zobaczmy, co jeszcze pozostało w tych podziemnych bunkrach. Zaraz trochę lepiej możemy wyobrazić sobie, jak dokładnie wyglądały drzwi do tego obiektu. Dziś jest to wszystko zasypane, zabezpieczone, żeby nikt tutaj nie wchodził. Natomiast serce prawdziwe tego obiektu było dużo dalej i znajdowało się jeszcze jedną kondygnację pod ziemią. Widzimy po drugiej stronie kolejne drzwi. To właśnie tam jednak o jedną kondygnację niżej znajdował się system pomieszczeń, w którym w odpowiedniej wilgotności, temperaturze skrywano głowice nuklearne. Przyznam, że jestem tu sam, więc pozwólcie, że nie będę schodził niżej. Jest co prawda drabina, natomiast nie wzbudza ona żadnego zaufania.
To dokładnie tutaj znajduje się rampa załadunkowa dla ciężarówek. Zaraz na wprost magazynu głowic i wielkich drzwi. Dziś pozostało z niej niewiele. Natomiast wtedy ciężarówki podjeżdżały, natomiast głowice podciągane na suwnicy ładowane by wprost na ciężarówki. Oczywiście całość skrywała siatka maskująca. Dokąd zmierzały same ciężarówki? Można się tylko domyślać.
Czy w tamtych czasach ktoś wiedział o istnieniu tej bazy i tego, co się w niej znajduje? Oczywiście nie było żadnych oficjalnych informacji ze strony radzieckiej. Na szczeblach władzy o budowie tej bazy wiedziało zaledwie 11 osób, jednak bez szczegółów jej przeznaczenia. Był to pewnie jeden z wielu budowanych obiektów w tamtych czasach. Informacji o lokalizacji bazy nie miał nawet generał Kukliński, więc Amerykanie prawdopodobnie również o niej nic nie wiedzieli. Dla okolicznej ludności natomiast był to jeden z wielu zamkniętych obiektów wojskowych w tych terenach. Dla przykładu zaledwie 30 km od bazy znajdowało się Borne Sulinowo, największy radziecki garnizon stacjonujący w Polsce. Baza skrywała jeszcze jedną tajemnicę i to oddaloną od obiektu granic zaledwie o kilkaset metrów. Można by powiedzieć, że tuż obok podziemnych magazynów głowic znajdowały się bloki mieszkalne, szkoła, przedszkole, stacja benzynowa, sklep, fryzjer. Tak, to nie żart. W bazie bowiem żołnierze stacjonowali razem ze swoimi rodzinami, a łączna ilość osób przebywających tutaj sięgała około 150-200 osób. Same bloki nie były zwykłymi budynkami mieszkalnymi. Ich fasada skrywała bowiem wytrzymałą żelbetonową konstrukcję. Wśród bloków toczyło się więc zwykłe życie, bawiły się dzieci, kobiety wywieszały pranie, rozmawiając o swojej codzienności. Niestety ten obiekt nie miał historycznego szczęścia i dziś praktycznie nie ma po nim śladu. Całość została bowiem całkowicie rozebrana, a pozostałości budynków utwardzają dziś pobliskie leśne drogi. Jedyny ślad to pozostałe płyty niegdyś tworzące plac apelacyjny.
Najwyższa pora na podsumowanie tej krótkiej wycieczki pełnej historii i pożegnanie się z Wami. Dziś sama baza jest już historią. Opuszczona przez żołnierzy, ciągle jednak przypomina czas, w którym Europie groziła zagłada. Paradoksem jest zresztą, że spotykamy się w tych okopach po 33 latach, a potomkowie tamtych czasów znów grożą nam śmiercią. Jaka tym razem czeka nas przyszłość? Czas pokaże.
Oczywiście, jeśli ktoś w ogóle dotrwał do tego momentu, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie jakiś ślad, komentarz, łapkę w górę, hejt, cokolwiek, co po prostu da mi siłę, żeby nagrywać dalej. Beznadziejnie to brzmi.